Kiedyś tutaj był Korfanty odwiedzić, bo oni byli skumplowani z dziadkiem przed wojną z Korfantym. On chyba wtedy wyszedł z więzienia i, i były dzieci, które zawołali, bo dzieci nie jadły z dorosłymi przed wojną. Nawet tutaj, jak myśmy po wojnie, to przed wojną to nie było żadnych kontaktów przy, przy obiedzie, to było, one jadły w kuchni chyba, a, a dorośli sobie tutaj siedzieli i rozmawiali. Natomiast on zawołał i powiedział, to mama mi opowiadała, dzieci, słuchajcie, wy... W każdym razie wypowiadał się źle o, o Piłsudskim, on go aresztował, w związku z czym także nie wierzcie władzom i takie różne rzeczy opowiadał, żebyście same sobie e, rozumowały na temat, e, na tematy takie, komu, komu ufać, komu nie ufać i tak dalej. I to mi mama opowiadała, radnych było tyle samo Polaków, co Niemców. I to już poza tym. I kiedyś właśnie babcia opowiadała, że jeżeli musieli być wszyscy obecni, żeby jednym głosem tylko mogli przegłosować Polacy to, co chcieli, bo jednego, o jednego Polaka było więcej. Jeżeli był nieobecny, no to przepadała. W związku z czym kiedyś ktoś się tak rozchorował, że, że nie mógł przyjść, to po, je, po niego przyjechali i przywieźli go na noszach i w, wprowadzili, znaczy wnieśli na salę obrad, żeby było większość polska. Także to było polskie miasto, ale było tyle samo mniej więcej, niewiele więcej Polaków w, w rządzie, że tak powiem, miasta, w samorządzie miasta niż, niż, niż Niemców.